Siemanko widzowie, dzisiaj gramy na modzie Traincraft, za mną też ktoś jest. Oczywiście mamy maski halloweenowe, jakieś tam randomowe skiny. Tak, bo jest Halloween, jak dobrze wiecie, i gramy na takim modzie. Widzicie już starą wioskę, no to nie, już widać, że to jest stary mod, na starą wersję może. O tak, bo to nie jest stary mod, tylko cały czas go ulepszają. Za mną tu jest taki oto jegomość, Sponge.
Witam, Sponge. No, możecie mi pisać Duranowy, mówić Duranowy.
Tak.
O kurde, ale fajny lucik tutaj widzę.
Ło.
Dobra, to ja wezmę, dobra, to ja wezmę. Kurde, zabrał mi wszystko. To tam weź.
Nie, bierz sobie, bierz sobie. To ty żelazo weźmiesz?
Możecie mi mówić Duranowy.
No.
Generalnie to nowy odcinek na nowym kanale. W ogóle jakby kiedyś miałem kanał, ale skończyłem z tym kanałem. Ten co już zaczął rozkopywać.
Tak.
Skończyłem z tym kanałem dosłownie na rok. Przestałem przez rok nagrywać i nagle tak naszła mnie myśl. Później będą też fajniejsze serie, takie jak na przykład The Forest albo coś innego.
Tak, tak.
Ale to jest tak jakby pierwszy filmik na pierwszym kanale, więc możecie mi mówić Duranowy. Mam nadzieję, że na fajną współpracę i jakby fajnie by było, jakbyśmy jakoś zaczęli ogólnie razem współżyć jako kanały albo ludzie.
No.
No. Gdzie ty?
To tak.
A, ty tam jesteś, dobra w ogóle.
O modzie dowiecie się później, jaki to jest mod.
Tak, bo ja nie chcę wam spoilerować, bo jest naprawdę fajny mod, a mod jest super rozbudowany.
Tak.
Co prawda stary, ale nostalgia i tak jest fajne, że...
W sumie nie stary, bo go upgrade'ują.
Cały czas, no niedługo będzie na 1.12. Ten, powiedz, że...
Tak. No możemy jedynie powiedzieć, że to jest wersja 1.7.10.
Powiedz jak...
Wiem, że stara, ale na przykład jakbyśmy grali na 1.12, to jest jeszcze taka beta, no to na przykład crash, jakbyśmy zrobili jakąś tam rzecz z takimi rzeczami właśnie, z tego moda.
Ale... No.
Więc ja bym może poszedł pozbierać drewno, bo my w ogóle nie mamy drewna.
Mhm. Dobra odpowiedź. Ogólnie. Czekaj się. Specyfikuje się takim...
Obiadek.
Tak, o, nie, pizza.
No, ale obiadek.
Tak, taki obiadek, można powiedzieć, bez 15, 16:07.
Mhm.
Chciałem powiedzieć, że specyfikuje się w takich gameplayach właśnie i myślę, że właśnie jako początek, właśnie z Oskarem, będę tak najwięcej grał jako koledzy, na przykład w The Foresta czy inne, tak jak już wspominałem,
Tak. Prawda? Ja też z nim będę grał najwięcej. Nagrywał.
bo generalnie większość kolegów to teraz zajęta albo nauką, albo po prostu cheatują w grach niektórych, nie?
No, to się w ogóle nie opłaca.
Także... A my taka uczciwa gierka, bo wiecie, takie fajne, o kurde, fajne osiągnięcie. To ja sobie jeszcze trochę tego drewna tutaj skopię, ten cóż, crafting. Ej, no właśnie, bo ja...
Jaki, ej, jaki, popatrz, jaki głęboki cave.
Widzę żwir na dole, to możemy iść, bo będzie krzemień do netheru.
No.
A czekaj, bo w sumie to co, może zrobimy tą książkę, nie?
No możemy zacząć ją robić powoli.
Bo ja tam mam dwa Irona, to ile... Co ty masz? Jaki ty masz kill off? Bo nie pamiętam, jaki tam był.
Żelazny.
Ja już... To daj, bo ja tam widzę Irona na dole, to się skopię.
A co, czekaj, masz kilofix, zrób sobie kamienny powoli. Bo ja nie chcę korzystać na razie z tego tak w miarę.
Jeśli będzie słychać klawiaturę, to sorry, bo mam mechaniczną i po prostu lubię taki mechaniczny.
Ja też.
Teraz niedługo będę się po prostu przerzucać na takie lepsze klawiatury typowo, takie lepsze mechaniczne, co tak nie są głośne, ale są, wiecie, dużo cichsze i nie przeszkadzają w nagrywkach.
Mhm.
A, ja właśnie chciałem ci powiedzieć, bo teraz moi rodzice ten piątek i w sobotę wyjeżdżają sobie na działkę poza Poznań, nie?
No.
A tak generalnie jestem z Poznania, poza Poznań. I chciałem wam powiedzieć, że my mamy taki super duży telewizor, taki wiecie, wysrany w chuj w kosmos za 4 kafle.
<laughs>
No i chodzi o sam fakt, że ja się do niego podepnę z komputerem i będę grał tam.
Ty, ej, no to będzie, to akurat takie coś jest zarąbiste, no.
No, ja już widzę dużo fajnych rud.
Ja też widziałem tam.
Też widzę ciemne cave'y, także jakby ja lubię taki
Kopię węgiel, bo będzie nam potrzebny. To też do moda jest potrzebne właśnie.
węgiel. Dokładnie. Ja tutaj mam już pierwszą rudę.
W sumie tu mamy trzy mody, takie, że dodają coś.
O, więcej.
Nie, cztery, cztery mody.
Prawie bym spadł. O kurde, ale tam tego żelaza jest. O, tutaj też jest węgiel.
Ja zbieram węgla.
Czekaj, ile ten zwykły kilof? A, tylko 136 użycia ma, dobra. <laughs> Kopię się w dół, łamię właśnie zasadę.
No nie. Łamiesz zasadę.
O!
O!
A to dobrze się kop... Ej, prawie jeden.
O! O! Ty, ile tu żelaza jest!
Ja się tutaj ładnie... Jaki jest teraz aktualnie tryb ustawiony?
Normalny.
Dobra, spoko, paśni. Nie zginął.
Tak, normal jest.
No dobra. O, tutaj już widzicie pierwszą inną rudę niż normalny węgiel.
Zobaczę, czekaj.
Ja na razie wam nie będę spoilerował, wykopując go. Jak się nazywa?
Pokojowy jest jednak, dobra, normalny już jest. Teraz będziemy tracić jedzonko.
No spoko, dobra. O, węgiel.
Było ustawione.
No bo ja właśnie tak zauważyłem, że jedzonko mi nie spada, i nie ma mobów w ogóle XD.
Nie ma mobów. No. To prawda.
O, co jest za rudą tego? Było... Chciałem wam też powiedzieć, że fajnie by było, jakby czasami też będą nagrywki na Twitch, bo czekajcie, tak jest Quality Pro.
Tak.
Na Twitchu też czasem będą nagrywki albo streamki, więc fajnie by było, jakbyście wpadali. A mnie denerwuje te quality na starych wersjach, że się ciągle zmienia losowo.
No.
No. Więc ten, może kiedyś tam pokażę twarz, może nie, ale to będzie długo, długa droga przed wami, żeby to odblokować.
Już, ja pierdzielę, ile to jest żelaza, chłopie.
Prawda.
Już mam prawie 20 żelaza, zaraz będę mieć.
Ja mam już 30 ponad.
A nie, no to ja mam 16 aktualnie.
31. <laughs> Dokładnie.
Ja mam 16. Weź czekaj, no tak, jeszcze łóżka.
Jaki to cave jest? Ten... O, kopar jest.
Copper ore, ale dobra, to weź go na razie nie bierz, kurde, zaspoilerowałem właśnie nazwę całkowitą, ale dobra.
Ja coś powiedziałem, ale...
No jakby, ale w sumie to i tak dużo nie zdradza.
No. No to i tak tak dużo nie zdarza, bo to do wszystkiego praktycznie może być wykorzystane.
Nazwą.
Na przykład może to dodawać moda na przykład na piorunochron na starej wersji, nie?
Dosłownie. A, no w sumie tak.
<laughs> A ja jestem na samym dole teraz.
Jak, czekaj, co? O.
Na samym dole tutaj jestem tej jaskini.
Szkoda, że nie widzę twojego niku. No, ja już słyszę zombiaka. Czekaj, ja szybko skraftuję może mieczyk. A, generalnie na tych starych wersjach właśnie miecz był najbardziej silną bronią. I można było jeszcze tak fajnie spamować.
Jeszcze możemy z Parasite'a nagrać. Może niektórzy wiedzą, co to jest mod.
O,
Za mod.
no, prawdopodobnie dużo osób wie, to ja sobie w tym czasie. Masz jakiś wungiel? Ja mam przecież wungiel, ja pierdzielę.
Po prostu zarażeni tam są.
Także, tak, zarażeni. Fajny taki modzik, straszny. I kiedyś z kolegą grałem.
Raz! Mi tylko raz się udało, no. Mi raz się tylko udało, żeby zrobić bazę normalnie z trzema gatunkami zwierząt. Z tymi, dokładnie z krową, z świnią i z kurą. Oczywiście mieliśmy farmę tego.
Mhm.
No i normalnie farmę pod ziemią mieliśmy drzew i w ogóle, nie? I diamenty.
Mhm.
Ale tak czy siak pod ziemią było niebezpiecznie, ale za to w Netherze było łatwo, bo w Netherze nic się nie pojawiało, dopóki nic nie przejdzie. Kanion mam!
Fajny, fajny. O kurde. <clears throat> Sorry. Dobra, to ja chyba robię tą książkę. Nie, bo jeszcze dopiero tory robię, nie?
Mhm.
Nie wiem, czy też dam nazwę moda od razu, link do moda, ale raczej dam link do moda, ale no możliwe, że w następnym odcinku, bo to taki od razu będzie spoiler, co to jest za mod, jak to sobie tak po prostu wejdzie.
Ale to w następnym odcinku może. Tak. To jeszcze nie rób tego wiesz, tylko no.
Mam jakby... Ale jeszcze nawet nie mam skóry, chłopie. Masz jakąś skórę?
Nie.
Ja mam tylko 16 torów jak na razie.
Zaraz poszukamy sobie.
Ale mogę wam pokazać, że jak wsadzić taki, to macie takie tory. Small straight. Ja... Tak, je się chyba można ten z powrotem na te zwykłe. Tak.
Tak, i dlatego będziemy ich tylko używać.
Tak, tak, można.
No bo tak.
Patrzcie, ja od razu wezmę test.
No bo je można przemienić sobie, nie?
Od razu mogę postawić wam pokazać, że tak wyglądają te tory.
Już niektórzy jak może grali w tego moda, to może poznają te tory.
Tak, możliwe, możliwe.
Bo raczej dużo jest tutaj fanatyków tego moda.
Prawdopodobnie tak, wiele jest ludzi, którzy uwielbiają takie typowe mody jak ten. Ale ja na razie po prostu zamienię, bo tak nie zrobimy takiej jednej książki fajnej.
No. Prawda.
To sobie dam pod jeden, to sobie dam pod trzy. To Cripsona widzę.
Mineshaft. Mineshaft.
Ja czekam jakby na ciebie. A, tam nadal zombie przeżył. Ja czekam na ciebie tam.
Wiesz co, to ja ciebie wezmę. Tutaj sobie ten, słyszałem właśnie pająka, jak chyba biłeś. Ale to ja sobie pójdę po ciebie na spokojnie, zaprowadzę ciebie do mineshafta. Tak.
Masz jakąś skórę, czy nie?
Nie. Niestety nie.
Właśnie sobie zdałem sprawę, że pytam o to drugi raz. I jak zwykle i znam odpowiedź.
Tak. O nie, nie, szkielet nie. Nie, szkielet.
Weź mi tam nie gin na początku, nie? Nie, nie chcę.
Na dole jestem. Ziemniak leży!
W sensie pewnie z... A, tutaj, tu. Widzę cię, bo tu z zombiaka, o, tak, z zombiaka wypadnie.
No, dobrze, bo będziemy mieć farmę.
Już, dobra. Czekaj, co ja bardzo bym chciał.
A ja bym, wiesz co bardzo chciał? Ja bym bardzo chciał właśnie wziąć kwiatki.
Ja bym bardzo chciał właśnie się stąd wynieść, bo trochę tutaj mobów.
No.
A jak na razie ja mam jedyne co, tylko miecz i kilof, także ten.
To chodź na drzewo, to chodź na drzewo.
No nie, bo to będzie takie typowe siedzenie na drzewie XD.
To do tej wioski.
No, w sumie tak, racja, do wioski będzie najlepiej, bo to mają łóżka XD.
Nie, tam nie mają łóżek jeszcze w tej wersji.
No tak, bo to stara wersja.
Ale tak czy siak, przynajmniej światło jest. I możemy w tym od kowala.
Wow. Jedynym minusem tej wersji jest to, że się tak szybko męczysz.
Tak.
Ale chyba później, o ile się nie mylę, może sobie miksturki dłużej trochę działają.
Ile tych zombie tu jest?
Boże, ale...
Oła!
Czy ty zginąłeś?
Odepchnąłeś mnie.
A, to sorry, dobra. Ale jesteś blisko spawna, nie? No to...
Tam. A widzę, jak czerwony się robisz.
A.
A, run for your life.
Widzę, jak tam biegniesz taki zielony pyrtek na zielonej trawie. Ja ci tutaj chyba nic nie wziąłem.
No.
Ja mam mało HP.
No, przynajmniej jak prawie się odzyskał, nie wiem, ile miałem. Bierz te drzwi od tego jednego, zabudujemy tego jednego.
Ja od razu skrzynkę, chłopie, wezmę od kowala, bo my żeśmy zapomnieli.
W sumie tych dwóch, bo tu jest dwóch. A tu jest jeszcze kowal. Ale tu są horrendalne ceny, bo u niektórych kowali no to jest tam za kilka bloków diamentów jest jeden emerald.
Bez kitu. Mój kolega... Ja ostatnio widziałem za jeden diament... Oj, sorry.
Nie bij mnie.
Za jeden blok diamentów widziałem dosłownie ten... Za jeden diament widziałem blok dirtu.
Ej, tutaj w sumie możemy się osiedlić.
No
Bo na spawnie.
na chwilę, nie. No nie, według mnie słabe, bo to wiesz, niby tak blisko, ale fajnie by było gdzieś odejść.
Postaw crafting, proszę.
Już czekaj, nawet patrz. Jak zrobię. No i patrz jeszcze tu, odejdź, odejdź. Pyk, 4 piece, o kurde, ale żeś masz. To ci dorzucę tutaj tego.
No, mam dużo. Zbierało się.
A dzień się robi.
Jakby co, nie zwracacie też uwagi na to, że to jakby robią się moby co jakiś czas takie czerwone. Bo to tak.
Bo to jest taki bug tego moda dziwny.
Nie, nie moda, shaderów.
No w sumie tak, shadery. Ja chyba sobie pobiorę te za kasę, bo te za kasę się nie bagują i są trochę ładniejsze.
A to są complementary shaders, jakby co widzowie. Bo to na tej wersji, bo wiesz, bo to stara wersja.
Ej, bo ja mam półtorej serduszka, chłopie.
To wracaj.
Jak mi zaraz jakiś creeper albo szkielet.
A czy ja mogę tak zrobić?
O kurde, ale to wiecie, bo to jest do dupy, bo...
No nie, nie mogę tak zrobić. Tak mogę. No, czyli że białą mogę, tylko okej.
Masz jakieś żarcie? Bo ja właśnie mam tylko półtorej serduszka.
Nie, ale właśnie dlatego zabijam zombiaki po to. Żeby mieć żarcie.
Mhm. Jak najbardziej rozumiem.
Idę po dwie owce białe. Tego nie potrzebuję.
Nie wiem, ale jak się zatruję w sumie tym mięsem, to nic mi się nie stanie, nie? Tylko będę mieć niestrawność.
No, tak jakby.
O, ej, pierwsze mięso mnie w ogóle nie zatruło XD.
No, jest tam jakaś szansa, że ciebie ten... No to jakby wtedy szybciej ci się gust, więc wystarczy chwilę poczekać.
Dosłownie stanąć w miejscu.
No, najlepiej nie chodzić.
No.
Albo mieć po prostu wiaderko z mlekiem.
Mhm.
Kaktusa masz?
No, dwa.
No i dobrze.
Kiedy kamienny miecz ten? Od kiedy kamienny miecz zabija creepera na... Ej, tutaj mieć taki domek, ej. Patrz. Taki parkour. Tu ci moby nie...
No.
Ej, tu jest fajnie. Dobra, to będzie mój domek. No to możemy się tu osiedlić chwilowo.
Nie, ja bym już poszedł stąd zaraz.
Dobra, to czekaj, tu się wszystko przepala, ja wszystko zbiorę jak na razie. Niech mi się trochę level ponabija. Później się przyda.
W sumie po co ja farbowałem ten? Bo ja farbowałem, masz łóżko.
O, masz.
Zaznacz sobie respa.
Tutaj. Ej, to wiesz co, to ja mam, wiesz co, ja mam tylko 5.
Bo ja...
level, to ja sobie zginę z wysokości tutaj i się zrespię.
Sobie odłóż itemy.
Ej, nie, no to czekaj, no to mam skrzynkę, to czekaj. Nie dziwcie się, czemu mam tak dużo ironu, po prostu na tych starych wersjach było tak dużo rzeczy.
No, więcej niż na tych starych.
Żegnaj, żegnaj świecie.
Żegnaj, jak krótkim świecie.
No jeszcze pół serduszka!
Takie powolne. Aha, super. Czekaj, gdzie to było? Tam.
Kurde, zabrałeś całe żelazo.
No, mam, jak wejdziesz potem do tego domku, gdzie jest ta czarna wełna, do góry jest skrzynka z tymi rzeczami. Tak, tam jest.
Nie! <laughs> Nie mogę wejść, bo nie mam z tego sprinta.
<laughs>
To ja też zginę sobie.
Kurde, czekaj, bo ja teraz. Halo, love that.
Lawa! Ej, lawa!
Bieraj.
Trochę nie przemyślałem tego, ale nie, ja idę się spalić.
Czekaj, tylko sobie posortuję wszystko. To ogólnie sobie dam do... Nie tu.
Trochę tego nie przemyślałem, bo mogłem kilo wziąć, rozkopać i odłożyć.
No to czekaj, bo ja zrobię dwa wiaderka, to będziemy mieli już dwa wiaderka lawy. No co se.
Aha!
Wow.
A ja się nie zrespiłem w łóżku? Aha, bo trzeba się przespać chyba.
Nie, wystarczy kliknąć Sleep at Night.
Kliknąłem.
No to nie wiem.
O nie, pokazałem wam jaki mod ten.
Co, pokazałeś im co?
Meble.
Aha, no to, ale to jest jeden z tych modów, ale to jedyne, to w sumie dużo nie zdradza, bo to nawet nie, to nawet nie jest mod od głównego moda, dla którego to nagrywamy.
No. 4 mody tu są jeszcze. No.
To jest tylko taki dodatek, żeby w razie czego jak zbudujemy sobie bazę, zrobić sobie takie typowe mebelki do fajnych rzeczy.
Dosłownie. Tak, żeby to ładnie wyglądało właśnie.
Widzę 15 copper orków. Dobra, ja biorę wszystkie piece, chopie, bo ja już wszystko stąd pozabierałem.
A daj żelazo.
Dobra, masz. Ile chcesz?
No, z pół staka. He!
Co ty zrobiłeś?
Zapaliło się tutaj.
Aha.
Pali się domek!
Dobra.
A! Ja się też zaraz spalę. Bier to szybko, uciekamy stąd.
Myślę, że możemy za chwilę kończyć powoli ten odcinek.
No.
Ale nie, wiesz co, żeby ujawnić tego moda, żeby...
Zrobimy, wiesz co. Musimy znaleźć krowy, musimy znaleźć krówki.
No tak, no to...
To chodź tam na tamtą łąkę, co tam była.
Dosłownie. Dobra. Żeby pokazać wam dokładniej, może większość się skapnie po tym podręczniku, bądź nie. Jak ktoś ogląda... Jak się nazywa ten youtuber taki, co nagrywa wiele modów i pokazuje, o co chodzi?
Nie wiem.
No, jego intro kiedyś wyglądało tak, że robił sobie z miksturki expa tego, niebieski miecz.
A, ten. Wiem, co to jest, ten.
Masz żarcie?
Blue Six, coś takiego.
Trzcina, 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 I see the trzcina.
Ja już mam 17 trzciny.
No, o kurde, ale tu jest faktycznie dużo tej trzciny. A normalnie nie? Na takich zwykłych respach to nie jest żadne jakby coś seed, to jest jak po prostu jakby losowy ten resp.
Tak. Dosłownie.
Na każdym...
O, krowy są, krowy są.
To pozabija ja sobie ten co teraz za jakieś osiągnięcia. A wiecie, że w ogóle w tych starych wersjach było coś takiego, że osiągnięcie za otworzenie ekwipunku?
Aha.
Na razie nie sprintuję, bo nie mam jedzenia.
Gdzie ty jesteś?
Aktualnie przepływam przez rzekę, obok jest dużo owiec.
Przez tą rzekę, że tu była trzcina, tak?
Kordy mam takie. X794 na 325.
A co, czekaj, widzę ciebie tam chyba.
O, świnka, czekaj, pozabijam świnki dla żarcia, bo mam...
No, widzę ciebie tam, dobra. To tam stój, w tamtym miejscu. Nie mogę sprintować.
Bo ja zabijam teraz świnki, to możemy szybko A masz skórę?
Tak.
No i super.
7.
No i tyle wystarczy.
No i dawaj. Stawiaj crafting.
Gdzie ty? Gdzie? A tutaj, dobra, czekaj, to ja sobie szybko zjem.
To tutaj na piasku postaw, bo to będzie w miarę czysto.
To ja mogę skraftować?
No, skraftujemy razem.
Dobra. To masz, że ty wstawisz tory. A w sumie właściwie czekaj, crafting.
Masz tą jedną tą.
Najpierw przerobię trzcinę na papier. Teraz zrobimy.
Masz tory? Bo masz, bo to 8 tylko wystarczy.
No wiem, a ten, daj więcej tej, daj skórę.
Jedna wystarczy, dałem ci tam.
Jak?
No jedna wystarczy.
Gdzie ją wstawić?
No, ten, wyprawię dolny róg. I naokoło tego papier tam gdzieś się zmieści. I na 3-4 dawaj ten, żeby tak w miarę ten, nie?
O, czekaj. O. Ale w sumie ja nie widzę, co ty wkładasz, nie? Więc w sumie raz, dwa.
Ja już pokazałem.
A, bo ty zrobiłeś, dobra. No to po nazwie możecie się skapnąć, co to jest. Nie wiem, opowiadać o tym modzie?
Tutaj powiem tyle. Na razie nie będziemy tak bardziej spoilerować, jak ktoś jeszcze ten. Nie, nie bij mnie, kurde, mam 4T.
Sorry. No, musiałem... No to masz. Musiałem ten, bo czerwona.
Pokażę wam tylko okładkę.
Tak, ładna okładka, wiele osób.
Tak wygląda książka cała.
Ładna okładka, taka ładna złota ciuchcia, ale oczywiście nie wiem, może ktoś się już skapnął, raczej się skapnęli wszyscy.
Tak.
I co, myślę, że tu...
No i zawiera wszystko, co ten. Co.
No i co, myślę, że tutaj byśmy mogli skończyć, nie?
No. No tak.
No to także do zobaczenia i widzimy się kiedy indziej. Narka.
Narka.